Mieszkańców, a przede wszystkim rolników z Grębocina składamy na ręce pana marszałka oraz na pana wójta ten oto dar tegorocznych żniw w naszej wsi, bo dożynki to jeden z najpiękniejszych dni dla naszego rolnika. To odpoczynek i radość po ciężkiej pracy. To im składamy dziś podziękowanie za ten wspaniały, pachnący chleb. Niech nigdy nie zabraknie chleba nikomu w naszej wsi i naszej umiłowanej ojczyźnie.
Chleb panu marszałkowi wręczała pani sołtys, chleb panu wójtowi wręczała pani Ola Hernoga oraz panowie Rady Sołeckiej i rolnik pan Kowalski Andrzej i pan Piątkowski Józef. Was, nasi drodzy rolnicy, wam, waszym rodzinom oraz wszystkim, którzy pracowaliście przy tegorocznych żniwach, proszę o przyjęcie wyrazów szacunku i uznania za wysiłek i trud wkładany podczas tegorocznych zbiorów. Szanujemy ciężką i odpowiedzialną pracę polskiego rolnika oraz jego starania, by nigdy nam nie zabrakło własnego chleba. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Niech Bóg Wam błogosławi w Waszej ciężkiej pracy. Drodzy nasi grębocińscy rolnicy. Na dzisiejszej uroczystości pani dyrektor uruchomiła specjalnie świetlicę. Wszystkie dzieci zapraszamy do świetlicy. Tam się zajmie wami pani, która będzie bawiła się z wami, tańczyła. Także proszę dzieci, przejdziemy do świetlicy, tak? Gdzie są dzieci? Pokażcie się, dzieciaczki. Stasiu, gdzie ty idziesz? Proszę. Życzymy smacznego. Piękne panie, tak powiem, dostarczają nam to wrażeń. Myślę, że i smakowych. Jest to pani Hania Stawska, Ubojnia i Masarnia w Krobi.
Do laseczka, do zielonego, aha, do zielonego, aha, do zielonego. Napotkałem śliweczka bardzo śwarnego, aha, bardzo śwarnego, aha, bardzo śwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. La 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 la.